Witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, z tej strony Jonson. E, obecnie mam tutaj nowy mikrofon przed sobą, jest to, jak już pokazałem na moim Facebooku, na którego link znajdziecie w opisie, Radium czterysta od Genesis, który, no, mam nadzieję, będzie mi służył przez długie lata. E, ja go sobie tutaj grzecznie położę, przepraszam, jest na razie na szklance, e, bo gdzieś zgubiłem e, klocek od podtrzymywacza, w sensie od tego ramienia całego, które się przymocowywuje do biurka. No ale nic, jak to się mówi, no trzeba żyć z tym, co się ma. Ale wracając do tego, co my tutaj mamy przed swoimi pięknymi gałkami ocznymi. Oto, moi drodzy, w końcu mi się udało. Wbiłem w podstawce tysiąc dwieście pięćdziesiąt godzin i dostałem, yy, dostałem oczywiście yy, dostęp do prywatnej bety Unturned dwa. Gra jest robiona, z tego co mi wiadomo, obecnie tak samo jak pierwsze lata Unturneda, jest robiona tylko i wyłącznie przez Nelsona. Nelson chce samemu tworzyć tę grę tak samo jak tworzył podstawkę. Wiąże się to z wieloma problemami, o których sobie powiemy podczas grania w tą grę. No i generalnie rzecz ujmując, też wiąże się z no właściwie z wieloma plusami, jakie ta gra może zaoferować. Zacznijmy może sobie od Normal Sandbox. Generalnie niedawno był do gry update. Aha. O. W którym update'cie te cośki umiały chodzić? E, tak. Zacznijmy może od pierwszego faktu. Zajebał mnie przed chwilą nie gracz, tylko N P C. To jest N P C w grze. Generalnie Nelson chce, aby N P C w Unturned dwa, z uwagi na to, że Unturned dwa ma większe możliwości, gdyż jest robiony na Unreal Engine, to z tej oto mm, uwagi Nelson chce, aby N P C były już jakby fizycznymi postaciami, żebyśmy czuli ich obecność nie tylko w stylu typowego M M O R P G, że postać stoi wieki, miesiące w deszczu, mrozie, w suszy i w normalnych oczywiście pogodach. Stoi sobie w jednej i tej samej pozycji. Przypomina mi się najsłynniejsza sprawa z Omegą i ich strażnikami, którzy niezależnie od tego, czy padało, czy wiało, czy srało, oni i tak stali w miejscu niezmordowanie. Niektórzy nawet klęczeli przez całe życie. Po prostu to psuło trochę imersję. Dlatego też postawiono na to, że W grze będą w końcu N P C, które będą się ruszały. Na razie oczywiście są to tylko koncepcje, nikt nie wie, czy ta jakby, czy to wszystko, co teraz mówię, przejdzie. Ja troszeczkę sobie pogrywałem, by ogarnąć mniej więcej sterowanie, bo zmienia się. Jest sporo zmian w sterowaniu i między innymi fakt, że żeby odpalić sobie kamerę, trzeba mieć boczne przyciski na myszce. E, oczywiście pewnie da się to ustawić w klawiszologii, chociaż ta na razie nie jest jakoś specyficznie rozbudowana. Widzę, że przy okazji dodali Alice Packa, tylko nie wiem, czy go dodawali wcześniej, czy nie. Tak, to jest e, Alice Pack, tylko jak widzicie, może go... O, tylko jak widzicie jest troszeczkę, no, inny. Różni się po prostu od yy, tego. Możemy nawet sobie teraz obracać przedmioty, by zobaczyć, jak wyglądają tutaj, jak wyglądają sobie tutaj. No, generalnie fajnie, że w końcu to jest dodane. Mi się na przykład to bardzo podoba, chociaż moim zdaniem też jest to generalnie rzecz ujmując zbyteczne. Yy, jednak są wśród yy, graczy Unturned takie osoby, którym to się podoba i dlatego to sobie jest. No i generalnie spoko, bo no, to jest stworzone właśnie dla takich osób. Unturned dwa ma być grą dla wszystkich. Jak wiadomo, nie da się takich rzeczy osiągnąć, a przynajmniej nie jest to takie jakieś super łatwe zadanie, więc jakby no cóż, mm, no mówię, nie jest to łatwe zadanie i po prostu najprawdopodobniej i tak graczom nie będzie się podobała chociażby grafika Unturneda, która cały czas pozostaje wierna oryginałowi i jest jednym wielkim kanciakiem, z tą tylko różnicą, że drzewa, które dodano w sumie już jeszcze niedawno, nawet nie wiem, czy miesiąc mają, chyba już mają miesiąc, tak czy siak miesiąc temu i tak właściwie nawet niecały dodano drzewa i drzewa, jak już widzicie, może sobie włączę z pierwszej osoby, są już takim walcem idealnym. One są ładnie, ładnie wywalcowane, mają też już nawet gałązki, nawet jestem ciekaw, czy te gałązki są y, fizycznym obiektem, zaraz sobie to sprawdzimy. Y, bierzemy oczywiście karabin, to tak. Y, przepraszam za zegar w tle. Dobra, i teraz zobaczmy. No, ciekawe. Widać, nie wiem, czy widać, no, spróbuję troszeczkę bliżej podskoczyć. Generalnie rzecz ujmując, jeżeli wy tego nie widzicie, to ja wam powiem, że zostało po postrzale, dziura została w gałęzi, więc to już jest spoko.
Oczywiście zasadniczym problemem Unturned jest to, że jest robiona na bardziej wymagającym silniku, co oznacza, że Unturned dwa nie będzie już tak szeroko dostępna dla innych graczy, jak y, jej poprzedniczka, która po prostu, no nie oszukujmy się, jest robiona na Unity. No i generalnie nie ma jakichś wielkich wymagań sprzętowych, w sensie na ten moment Unturned też takowych nie ma, no ale to jest dopiero prywatna beta. Z kolejnych rzeczy, które według mnie yy, są fajne, jest chociażby prowadzenie pojazdów. System ten zmienia się meg- zmienił się już mega diametralnie, obecnie jest tylko jeden pojazd. Na razie nie ma ten pojazd w ogóle detekcji kolizji, w sensie jakby nie tyle detekcji kolizji, ile nie ma damage'a w ogóle. E, podniosłem sobie klucz właśnie. Nowa, nowym przedmiotem jest klucz do pojazdów, który od teraz, żeby odblokować jakikolwiek pojazd, będzie trzeba prawdopodobnie znaleźć. E, w moim mniemaniu aż taki realizm tej, gry, tej grze nie był potrzebny, ale no cóż, no jeżeli ktoś bardzo chce, no to ja nie będę narzekał. No to ja nie produkuję tej gry i to po prostu nie ode mnie zależy, jak ta gra wyglądać będzie. Się można oczywiście napisać yy, do Nelsona z prośbą, żeby coś tam pozmieniał w tej grze. Tak czy siak w moim mniemaniu, yy, zanim przejdziemy do modelu jazdy, to no klucz jest moim zdaniem troszeczkę nieadekwatny do gry, jakby ja nie wiem jaki, jaki gameplay będzie miała y, druga odsłona, bo na razie to jest taki sobie gameplay nastawiony stricte pod P V P, bo w sumie nic innego tutaj robić się nie da. Tylko że właśnie jest malutki w tym problem, bo Unturned jeden wbrew pozorom ma bardzo szybki gameplay. Wiem o tym, no bo mówię, przegrałem tysiąc dwieście pięćdziesiąt godzin, już nawet mam ponad w tym tytule, więc jakby no mam na ten temat rozeznanie. I, i wiem doskonale, że wystarczy dać niektórym graczom Maple Strike'a czy Zubenakowa, a oni będą kurde zamieniali się w Rambo skaczących i masowo wyrywających sobie klawisz Z czy X z klawiatury, by robić jak najwięcej uników przed pociskami. Yy, to nie jest złe. Oczywiście to wszystko ma na celu yy, przyspieszenie gameplayu, jakby ta rozgrywka, ta postać, która jest bardzo mobilna. Yy, to sprawia, że gra generalnie rzecz ujmując jest bardzo, ale to bardzo yy, no, yy, dynamiczna. Tutaj z kolei Nelson chyba planuje, żeby było inaczej. No ale przejdźmy może do modelu sterowania. Model sterowania tutaj, jak powiedziałem przed chwilą, zmienia się nienaturalnie mocno, jak na grę oczywiście, ponieważ teraz mamy oddzielnie przycisk pod wejście do samochodu i oddzielnie przycisk pod odpalenie samochodu, bo to, że wsiedliśmy, nie oznacza, że możemy jeszcze prowadzić. Ja mogę sobie co najwyżej poskręcać kółeczkami, W ogóle auto wygląda dużo lepiej moim zdaniem niż yy, w podstawce. Te auta stają się takie bardziej opływowe, o, są ładniej wyprofilowane. Generalnie ktoś się napracował, tworząc ten samochód. <laughs> Na razie jest w grze tylko jeden. Ale teraz uwaga, pod V włączamy silnik. I teraz dopiero możemy jeździć. Zatarłem chyba w dół. E, tutaj ciekawa sprawa, jest ręczny oraz są biegi. Przy czym e, mamy też, uwaga, uwaga, coś, co się przyda fanom R P. Kierunkowskazy. One naprawdę działają. E, są podkuje. E, no, co jest generalnie fajną odskocznią od y, prostych świat-, kwadratowych światełek w podstawce. Y, Spróbuję się rozpędzić i pokazać wam, co jeszcze uległo zmianie, no bo mm, tak, i generalnie jeszcze wychodzi tutaj ogień czasami spod y, y, tych rur, więc to jest wszystko bardzo spoko. Okej, y, już się! Co do mnie strzeliło? Y, tak czy siak. Y, nie, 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 nie. Nie! Wyskakuj! O, o shit! Auto samo jedzie, samo zmienia biegi, czy jakoś tak. Skoro umarłem, to jeszcze wam pokażę kolejną ważną zmianę, czyli generalnie ekwipunek. Od teraz ekwipunek nie wypieprza się całymi e, kilogramami, e, co sprawia przy okazji, że mm, mamy też dzięki temu wady i zalety tego, tej zmiany. Po pierwsze, y, zasadniczą dla mnie wadą będzie fakt, że nie można się ukryć w swoim albo czyimś lucie, co już y, sprawia spore kłopoty. Można się natomiast ukryć w czyimś ciele, dopóki ktoś nie potra-, nie postanowi się zrespić ponownie. W przypadku bota akurat tutaj nie ma tego problemu. Y, natomiast lód teraz wypada właśnie w takich oto malutkich, fajnych, drewnianych skrzyneczkach. Mm, są one o tyle fajne, że na pewno zajmują mniej miejsca obliczeniowego dla komputera niż y, obliczanie tych wszystkich przedmiotów, tego całego Alispaka, który nam wypadnie, albo co gorsza Survivor Backpacka z różnych serwerów modyfikowanych, gdzie ten backpack ma pojemność trzy razy większą od waszego lockera. Y, no generalnie rzecz ujmując, to sprawia, że jakby no jest lepiej. Mm, drive. Y, dobra. Wróćmy może do tego, co chciałem wam pokazać, czyli do modelu prowadzenia. Przy okazji teraz, y, od teraz można jeździć i strzelać. Co prawda, ja już mam pewne z tym problemy, bo ja nie jestem przyzwyczajony do takiego sterowania. Y, pod G są światła swoją drogą. Y, pod tabem od teraz jest już na stałe ekwipunek. O, proszę nie strzelać. Powiedziałem, proszę nie. Samochód ochronił.
Dobra, ale skoro... Proszę wyłączyć kierunkowskaz. Skoro je, jesteśmy już y, na takim etapie, to możemy przy okazji pokazać, mogę ja właściwie pokazać wam y, kolejną rzecz, która się w tej grze zmienia, mianowicie od dzisiaj pojazdy mają coś takiego jak hamulce. I to jest bardzo spoko rzecz, bo dodaje to realizmu, a przy okazji pozwala robić, no drifty pozwala robić. Ja oczywiście jestem takim dobrym drifterem jak z koziej dupy trąba, yy, więc yy, no, mm, no wiadomo, że mi to nie pójdzie za łatwo. Przy okazji też są troszeczkę inne animacje związane z pojazdem. Teraz nasza postać może opatrzyć za tyłu i tak fajnie łapie się fotela. Yy, co nie tylko fajnie wygląda, ale też dodaje dużo realizmu, bo w sumie tak samo też no, w rzeczywistości wielu kierowców też robi. Ja oczywiście kierowcą jeszcze nie jestem, ale mniej więcej yy, wiem co i jak. Yy, Kolejna sprawa, czyli obecny stan multiplayera Unturned, no bo oczywiście kwintesencją tej gry w podstawce jest tylko i wyłącznie multiplayer. Yy, Tutaj przy okazji ciekawostka, żeby wyjść z samochodu trzeba być w pierwszej osobie. Yy, Albo ja przynajmniej muszę taki być. No cóż, jeżeli chodzi o kwestię multiplayer, są już serwery. Nie są one w jakiejś ogromnej ilości, ale są y, serwery i to bardzo spoko. Wystarczy sobie refreshować i proszę bardzo, pojawiają się serwery. Nawet możemy dołączyć na Firing Range, o ile mnie znowu gdzieś magicznie nie zrespi pod mapą, bo kolejnym problemem jest respawn, o którym sobie zaraz powiemy. Okej. Okej. Pojawiają się drzewa. Mnie się to nie podoba się. Proszę pana, proszę do mnie nie strzelać. Ja tutaj jestem po to, by nagrywać. Masz karę. Tak, generalnie dodali w końcu siekierę. I drzewa można już ścinać. Tylko na razie daję to... Szyszkę! Naprawdę? To daje szyszkę? Tutaj jest bardzo dużo panów gołodupców. Mnie się to nie podoba się. Do widzenia panu. Nic tu nie miał. Dobra. O, shit, nie, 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 nie. Ała, ała. Proszę pana, ja rozumiem siedem sześćdziesiąt dwa. Fajna snajperka, tak, mi też się bardzo podoba pana snajperka. Widzę, że pan ma duże problemy z celowaniem. Dlatego panu powiemy do widzenia. Śmierć. Chwała inkwizycji. Dobra. Uff, jak go prawie ciapnąłem tym. Au! Co to było?
Dobra, zaraz mnie zabiją. To nie będzie przyjemne. Uff. Tak, generalnie przy okazji ragdolle postaci są takie bardziej realne. W sensie jakby realistyczne. No przyjemniejsze są. Proszę pana. Przy okazji można zobaczyć, jak to wszystko funkcjonuje. Yy, w sensie jak wygląda generalnie od tej... Czy tutaj jest jakikolwiek karabin z amunicją w środku? Ja bym nie narzekał. Ja chcę wziąć do ręki szyszkę. Dajcie mi wziąć szyszkę. Nie można. Smutno. Aha, chyba mnie wywaliło z serwera. Albo coś, nie wiem. A nie, dobra. Serwera by mnie, serwera mnie jeszcze nie wywaliło. Kurde, jaki, jaki... Te, te jakże... Te jakże niesamowite P V P. Może uda mi się go zabić. Rush him. Dobra. Generalnie kolejnym zasadniczym problemem e, tej gry jest e, sama... Jest sam silnik, który ma, nie wiem dlaczego, okropne problemy z stabilnością i bardzo często się wykrzacza na, pól, na plecy. Dlaczego nie mogę go przelutować? Czemu? Ja się tak starałem, by cię zabić, a ty, ciebie się nie da. Dobra, przy okazji fajny dymek dodali, podoba mi się taki bardziej kreskówkowy. No i drzewa w końcu są fizycznymi obiektami. Można się za nimi schować. Aha. Można się za nimi schować, ale chyba nic to nie daje, zaraz sobie sprawdzimy. Yy, dobra, czyli... Dobra, czyli już wiem, jak to mniej więcej będzie wyglądało. Yy... Jeżeli Nelson zostawi to w takiej formie, jakiej to jest, to znaczy, że będziemy musieli dwukrotnie zniszczyć drzewo, żeby osiągnąć z niego materiał budulcowy. Fajnie. Podoba mi się taki, takie odejście od Assault Rifle. Yy, co tutaj mamy? Proszę pana. Proszę pana, proszę mi nie zabijać. Ja, ja chcę to w spokoju ukończyć. Ja chcę założyć sobie rękawiczki. Nie, oczywiście się nie da. Jezu, jaka rzeźnia. Proszę pana, inkwizycja w takim razie. Nie, tak być nie może. Dziękuję. <laughs> Zabiłem chyba nie tego, co trzeba. <laughs> No, i nie fajnie się pan. Dobra, zostawmy ich w spokoju. Ja wezmę sobie Timberwolfy.
Proszę pana, ja panu zaraz tą sikierą wytłumaczę zasadę działania dynamiki Newtona oraz siły przyciągania tej sikiery do pana czaszki. Wiem, że pierdolę teraz głupoty, ale trudno. Będziecie musieli tego słuchać. Hehehe. O, nareszcie Timberka z jakimś magazynkiem, dobra. E, nie, to właśnie. Kolejna sprawa, istotna. Jakże jest to, że w końcu do tej gry dodali magiczne kalibry. E, jak tutaj możecie widzieć, e, są spawnery już. E, można sobie zrespić o taką fajną paczuszkę. Ta paczuszka zawiera kaliber. Przepraszam. Będzie trzeba, będzie trzeba coś tutaj... Dobra. E, nie podoba mi się fakt, że jakiś... Jakaś menda jest na tyle wredna. Jakie rymy. E, że strzela... Proszę pana, ja, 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 ja tutaj żądam spokoju, proszę pana. Czy on się go pozbył? Tak, pozbył się go. Umarł ze snajperką w ręku. Eee, tak czy siak. Może teraz w spokoju uda mi się to yy, przeanalizować. Mamy coś takiego jak kalibry pocisków. Od teraz są już to prawdziwe kalibry, które istnieją naprawdę. Tutaj na przykład mamy pięć pięćdziesiąt sześć na czterdzieści pięć NATO. Yy, to jest karabin, yy, to jest amunicja do karabinu typu Eagle Fire, pewnie Maple Strike, bo generalnie pewnie to będzie odpowiednik yy, amunicji Ranger oraz Military, bo wątpię, że Nelson y, pójdzie w taki realizm, żeby dawać więcej kalibrów. No pewnie doda jeszcze pięćdziesiąt kala z uwagi na Desert Falcona, którego mamy w podstawce i pewnie ten tutaj też się pojawi. Ale to są dopiero rzeczy, które się pojawią w przyszłości. Przy okazji można fajnie sobie pochodzić po drewnie. Postać też bardzo fajnie się porusza w locie, zamienia się w samolot, wzium, wzium, wzium. Natomiast co mnie cieszy, istnieją już takie fajne rzeczy. To jest generalnie urządzenie do strzelania krążkami i ono zadaje obrażenia, co już jest też spoko. W wyniku bycia bardzo rozgarniętą osobą oczywiście wyłączyłem nagrywanie przed pożegnaniem się z wami. Przy okazji też yy, należy wspomnieć trochę, dlaczego nie pojawił się filmik z Unturned R P. Otóż yy, dostałem bana na serwerach Nylexa, co dla mnie jest dosyć mocnym ciosem, patrząc na fakt, że yy, jakby to ująć, no miałem ochotę nagrać na tym serwerze yy, własną serię z, z właśnie Survival R P. Było to o tyle t-, też dużym ciosem dla mnie, że beze mnie moja ekipa, czyli Rula, nie chce po prostu grać. Z jednej strony cieszę się, że mam jakby przy sobie tak wiernie oddanych mi graczy. Z drugiej strony jednak, no niestety boli mnie fakt, że byłem dla nich tylko, że byłem dla nich jedyną osobą, dla której tak naprawdę chcieli grać.
E, jednakże mam nadzieję, że w miarę szybko uda mi się to ogarnąć z administracją i będzie to wszystko rozwinięte do tego stopnia, że będę mógł nagrać dla was odcinek z Survival R P. Jeżeli będziecie chcieli wiedzieć, yy, kiedy to się zacznie, to yy, śledźcie naszą grupę na Steamie Zakon Gabenistów, do której link znajdziecie tak samo jak do mojego Facebooka w opisie. Yy, tymczasem nie pozostaje mi nic innego, jak się z wami po prostu pożegnać. E, licząc na to, że następny filmik będzie równie dla was interesujący jak dla mnie. Dlatego jeszcze raz zap- nie zapomnij o subskrypcji oraz łapeczce w górę. I widzimy się już w następnym odcinku. Mam nadzieję jeszcze lepszym niż ten. Po do zobaczenia i cześć.